Prostata u mężczyzn jest narządem, który wymaga szczególnej uwagi. Nie tylko wtedy, kiedy coś się w tym obrębie dzieje, ale w ciągu całego życia mężczyzny. O tym, w jaki sposób o siebie dbać, jak oczyszczać organizm i czego poszczególne organy potrzebują, to wszystko przedstawiłam w filmie Detox. Natomiast w dzisiejszym poradniku homeopatycznym przedstawiam Panom rozwiązania w zakresie tego, co zrobić, kiedy prostata już daje o sobie znać, kiedy już ją zaniedbaliśmy i kiedy już trzeba zadziałać, żeby ją wspomóc.
W poradniku znajdziesz rozwiązania na takie problemy z prostatą jak infekcja i stan zapalny prostaty, powiększenie prostaty, ciągłe parcie na mocz, bóle w czasie oddawania moczu. Nie można wypróżnić pęcherza do końca. Szybkie osiąganie podniecenia seksualnego. Kłujące bóle przy utrudnionym oddawaniu moczu. Bolesne i lub piekące oddawanie moczu.
Link do omawianego poradnika znajdziesz w opisie tego filmu. Zapraszam Cię bardzo serdecznie do zakupu oraz do zdobywania wiedzy o tym, jak żyć zdrowo, bez leków, syntetycznych tabletek i bez chemii.